Wpłacając minimum 8,40 na CaseHuga z kodem Lamianekk możecie zgarnąć jedną z tych czterech kos, które właśnie wyświetlają Wam się na ekranie. Kosy otrzymacie jako gratis do doładowania, a więc po zakończeniu transakcji, jeżeli wygracie, otrzymacie komunikat na środku ekranu: gratulacje, wygrałeś skina za doładowanie z kodem Lamianekk. Powodzenia wszystkim wpłacającym, a teraz zapraszam na film.
Siemaneczko, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Lamianekk, a witajcie w kolejnym materiale na moim kanale. W dniu dzisiejszym, jak widać, jesteśmy na CaseHugu, no i jest nowy evencik, aczkolwiek do evenciku przejdziemy sobie dopiero od następnych filmów. Dzisiaj polecimy sobie jeszcze z kolejną skrzyneczką, która tutaj się nam kryje, a tą skrzyneczką będzie 10% Boombox, także zobaczmy sobie, co tam ta skrzyneczka będzie dla nas kryła. 198 zł, także otwieramy sobie oczywiście do 10 punkcików. No i zobaczymy sobie, czy uda nam się tutaj jakikolwiek punkt zdobyć poza 10 stratami. 10% na profit. Mało to nie jest, ale jakoś dużo też nie jest, także zobaczymy sobie. Odpalimy sobie ewentualnie Joker Mode'a na Case Battle'u. No i zobaczymy, co tam zaprezentuje ta skrzyneczka dla nas. Zaczynamy od 0 do 3 i jest proficik już na pewno w tym momencie. Dropimy sobie. Co my sobie dropimy? Kałaszka Neon Riderka, także 1 do 3, bardzo fajnie. Lecimy sobie dalej, zobaczmy sobie, co tym razem jest drugi proficik. Także no ze skrzynki na skrzynkę może się będzie tutaj nam rozkręcać. Zabójstwo potwierdzone w stanie Field Tested 323 zł, także bardzo, bardzo ładnie. Kolejne otwarcie, jest trzeci Royal Dropik, także mi się to strasznie podoba, widzowie. Jakby tak cały czas leciały, teraz Neon Riderek, ale no profit to profit, tak? 3 do 3, bardzo, bardzo ładnie. Zobaczmy sobie, 4 do 3, ej, dobra. Oby się zaraz nie popsuło i nie przestało nam dropić. Chociaż Golden Coil, a dobra, jest proficik, także 4 do 3, bardzo ładnie. Co tam kolejny wyleci? <laughs> Bardzo pięknie, kolejny proficik. Ej, nie, podoba mi się strasznie ta skrzyneczka 10% Boombox. Mamy kolejny raz uspa, zabójstwo potwierdzone. 5 do 3 w aktualnym momencie. Także całkiem nieźle. I podwójny Royal Dropik 6 do 3. Zaczęliśmy od 0 do 3, a teraz mamy już 6 do 3 i dostajemy meczkę Hellfire oraz Uspa. Zabójstwo potwierdzone w stanie Minimal Wear, także bardzo, bardzo pięknie. 7-3. Piękna jest ta skrzyneczka, powiem wam widzowie, naprawdę. Nie spodziewałem się tego po niej, a tu proszę, co ona wyprawia.
Jeszcze jedno otwarcie teraz, w sensie no jeszcze kilka otwarć, jest strata, <laughs> dawno jej nie było, także no kiedyś musiała przyjść, 7 do 4 i co, teraz może Royal Dropik i to podwójne, także 8 do 4. Zobaczmy sobie, co tam mamy. Golden Coil 572 zł, 8,4. No i teraz potrójny Royal Dropik nawet. O pro, nie no dobra, to jest za mocne, szczerze mówiąc, widzowie. To jest za mocne jeszcze. Kobaltowy ten stanie Factory New. 9,4 i czyżby 10,4 ze skrzyneczki Boombox? Nie, 9,5, dobra. Trzeba się jeszcze wstrzymać z fajerwerkami. 9,6, ok. Co tam kolejnego? 9,6 i mamy 10 do 6. No, dawno się z czymś takim nie spotkaliśmy, tak szczerze mówiąc. Także no jestem mega zadowolony. 10 do 6. Nie będziemy szli sobie na Case Battle, otworzymy sobie troszkę na Joker Mode. O panie, po dwie sobie pootwieramy. 3000 zł, a mamy 11, także troszkę możemy sobie pootwierać. Pierwsza strata. Trochę słabo. Drugie. No nie, no daj mi karambita. Drugie strata. Jeszcze otworzymy sobie raz później. Trzecie też bez karambita. Ojej, oj, ale będzie nas stać? Będzie nas stać. I czwarte. Będzie karambicik, czy nie będzie karambicika? Są fade, także jeszcze raz sobie otworzymy, ale no średnio to wyglądało. Także no na Jokerze niestety nie oddawało, ale za to normalnie, bardzo ładnie. Jestem zadowolony z tego odcineczka, szczególnie z tej skrzyneczki. No dawno nie mieliśmy takiej skrzyneczki. W tym odcineczku to wszystko. Ja Wam przypomnę, że wchodząc w pierwszy link w opisie otrzymujecie 4 zł oraz 20% bonusu do wpłaty. Wpłacając moim kodem możecie sobie zgarnąć bardzo fajne skinki. A dzisiaj to wszystko. Życzę Wam miłego weekendu i do usłyszenia już w kolejnych filmach. Siemaneczko!